Witaj. Dzisiejszy odcinek roboczo zatytułowałem sobie Życie w nałogu to życie na kredyt i w zasadzie o tym chciałbym poopowiadać z mojego punktu widzenia, jakie deficyty, jakie zaległości powstają przy życiu w czynnym nałogu oraz jakie w tym obszarze benefity otrzymujemy, jak, jak trzeźwiejemy, jak, jak przestajemy zażywać. Także zapraszam. Zaznaczam, że, że większość tego, co będę mówił, oczywiście opieram na własnych doświadczeniach. Odnosi się to do mnie. Jeżeli masz jakieś inne doświadczenia, to chętnie zapraszam Cię też, żebyś podzielił czy podzieliła się w komentarzu. Zapraszam również tradycyjnie do lajkowania i subskrybowania tego kanału, co pozwoli mi dotrzeć do szerszej publiczności, a taki jest cel mojej twórczości właśnie. Zatem przechodząc, przechodząc już do tematu, wpadłem na pomysł dzisiejszego odcinka, kiedy mój kolega Michał pokazał mi film. Ten film nosi tytuł Czysty i trzeźwy i nie chcę za bardzo spoilerować oczywiście, bo może nie znasz tego tytułu, a może Cię zainteresować, więc, więc nie będę jakoś specjalnie opowiadał. Natomiast generalnie fabuła dotyczy osoby uzależnionej i, i perypetii tej osoby oraz, oraz jej drogi do trzeźwości. A w tym filmie zainspirowała mnie scena, w której, w której główny bohater wraca, wraca do domu i ze skrzynki pocztowej wyjmuje dosłownie garść korespondencji. I pomyślałem sobie wtedy, że o, trochę chyba wiem, o co chodzi z tą korespondencją, no nie? Że, że wraca się z terapii, jest już się trzeźwym albo takim przetrzeźwiałym, powiedzmy, albo na drodze trzeźwości i wydaje nam się, yy, albo nawet krok wcześniej robiąc, wydaje nam się, że, że wszystkie nasze problemy są związane z, z takim yy, czynnym używaniem, a wystarczy przestać pić i w zasadzie wszystkie problemy się rozwiążą związane z tym i jakby życie, życie nabierze blasku. Natomiast to jest część prawdy, bo oczywiście tak jest, że, że przestanie, pi- przestanie picia czy, czy używania innych substancji yy, nie przynosi kolejnych problemów albo zmartwień, yy, też nie, nie wpływa jakoś destrukcyjnie na nas. Natomiast yy, no niestety nie ma takich kredytów, których nie trzeba spłacać, więc yy, Więc ta garść tej korespondencji, y, którą wyjął y, bohater ze skrzynki, jest i dla mnie y, skojarzyła się z taką analogią, y, jakie, jakie mamy kredyty, jakie ja miałem kredyty, które zaczęły mi się ujawniać w czasie trzeźwości, co nie? W czasie trzeźwienia bardziej, w czasie terapii. Co, co zaczęło wychodzić jakby w trakcie, bo to nie było tak, że sobie poszedłem na terapię i już od tej pory y, zacząłem iść w stronę zachodzącego słońca i zawsze było pięknie. Tylko że zaczęły właśnie przychodzić, przychodzić jakieś listy, nawet jeżeli metaforyczne, no to, no to przy, dogania, zaczęły mnie doganiać jakby echa y, poprzedniego stylu życia. No i, i czyli co może być w tej paczce, y, w tej paczce, którą wyjmuje się ze skrzynki? To mogą być jakieś długi, mogą być y, jakieś zaległości w, w sprawach, które powin-, powinniśmy załatwić wcześniej, ale ich nie załatwiliśmy, ponieważ mieliśmy głowę zajętą e, innymi sprawami. To są jakieś zaniedbania. E, to tak zaniedbania to też szerzej można na to spojrzeć, nie? Że nie tylko zaniedbania finansowe, mam na myśli niepopłacone rachunki, ale niepopłacone rachunki szerzej na to patrząc, czyli jakieś niedotrzymane umowy, jakieś, jakieś niedotrzymane słowa nawet, co nie? Że daliśmy, daliśmy komuś słowo, no i, no i tutaj nie ma. No i jakieś właśnie zawalone terminy, jakieś, jakieś, jakieś zawalone sprawy, yy, o których się zapomniało, które yy, miało się zrobić, ale było coś ważniejszego, a, a czasami jak się jest yy, właśnie w uzależnieniu, to dobra, może tam świat nie zauważy, jeżeli, jeżeli czegoś nie zrobię, co nie? No i jeżeli jesteśmy w tym czynnym za-, y, y, uzależnieniu, że często używamy używek, no to w te używki można uciec, nawet jak ktoś do nas zadzwoni i powie nam coś miłego, znaczy niemiłego, y, albo przypomni się, hej, miałeś gdzieś być, albo miałeś nie być, no to dobra, okej, y, jakoś skłam, można skłamać, można coś wymyślić, można coś, to jest typowe dla osób w uzależnieniu, co nie? Ale potem, żeby swoje sumienie uciszyć, no to można sięgnąć po, po substancję i już tam za trzydzieści sekund, czy tam za, za pięć minut już jest sumienie jest w porządku, już jest okej, już jest uff, nie, schodzi, dobra, dobra. A następnego dnia, no to jest następny dzień i, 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 i nie widzi się tego, że ta góra tak naprawdę rzeczy się, się zwiększa. Co, co ciekawe, W tym filmie, y, po tej scenie, jak powiedziałem, jak coś tam się dzieje dalej i, i, i jest jakiś tam proces i, i ta scena, o ile dobrze zapamiętałem, ale chyba tak, że ta scena niemalże jeden do jednego się powtarza, czyli ten, ten bohater znowu wraca do domu tam innego dnia już po jakimś tam czasie i znowu wyjmuje garść y, tych listów, no nie? No i niestety tak <laughs> myślę sobie, że tak to właśnie wygląda, co nie? Że to nie jest jednorazowe, tylko, tylko że te, te, te właśnie, umówmy się, nie wiem, długi, kredyty czy y, zobowiązania ym, albo konsekwencja może nałogu jednak przez jakiś czas się ciągnie. No i wiem, że to nie jest jakoś super przyjemny temat i może optymistyczny, ale, ale myślę, że też warto e, o nim pogadać. Może też dlatego, żeby, żeby wiedzieć, że, że wszyscy tak mają, nie? Że wszyscy, mam na myśli osoby wychodzące z nałogu, w jakimś stopniu spotyka to. W jakimś stopniu, w jakiejś formie, oczywiście w różnej, ale, ale że, że wszystkich nas to spotyka. No i y, jak to było, jak to było u mnie? Y, przypomniałem sobie, ja nie dostawałem y, takiej, takiej garści korespondencji, nie żyję w Stanach i nie mam takiej skrzynki, wiecie, na, na zewnątrz y, ładnej, ale u mnie wystarczała jedna karteczka, która, która y, jakby burzyła mój spokój, to było awizo. Nie, awizo to było dla mnie zawsze coś takiego, jak znajdowałem w skrzynce, to było wiadomo, że coś czeka mnie nieprzyjemnego. Zwykle jakiś y, wydatek niespodziewany, y, ktoś się upomina, nie? O mnie, o, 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 a nawet nie o mnie za bardzo, tylko o jakiś, jakiś dług, y, który zaciągnąłem, czasami nawet nie wiedząc, nie? Bo y, mam na myśli, nie wiem, fotoradar na przykład, albo, albo jakiś zapomniałem, kiedyś zapomniałem zapłacić ubezpieczenia za samochód właśnie, nie? Bardzo dużo pieniędzy mnie to kosztowało. Yy, albo jakieś inne, yy, no jakieś, jakieś inne sprawy, no to yy, mogą być na przykład właśnie, nie? Długi jakieś, czyli jakieś zobowiązania finansowe po prostu w stosunku yy, do innych ludzi albo do instytucji. No, jest bardzo dużo możliwości. Yy, właśnie jakieś zobowiązania, że coś powinno się zrobić, jakiś, nie wiem, przedłużyć ważność dokumentu, mam na myśli, albo, albo właśnie to ubezpieczenie jakieś zapłacić, albo jakąś składkę, albo jakieś, gdzieś trzeba czasem, tak jest, tak życie wygląda, że czasami trzeba gdzieś być, coś zrobić i wtedy jest w porządku, a jak się tego nie zrobi, to, to, no to coś, ktoś może się upomnieć. Yy, właśnie, no właśnie, że coś zawalimy, czegoś nie dopilnujemy, yy, Kurde, no wiecie, podatek od gruntu, jak się mieszka na przykład, czy, czy no tych rzeczy jest masa w takim dorosłym życiu, które trzeba robić, a które mogą ulecieć, kiedy się ma ważniejsze e, sprawy na głowie, mówiąc, mówiąc kolokwialnie, ale wiesz, co masz na, mam na myśli, że jeżeli zajmuję się, że ja muszę dzisiaj zdążyć do sklepu, e, bo, bo muszę się wieczorem napić, no to mogę zapomnieć iść na pocztę i odebrać list polecony, albo, albo właśnie zapłacić coś, albo w banku coś załatwić, albo, albo w szkole dziecka na przykład, nie? W ekstremalnym przypadku, już mówiąc, ale tych ekstremów wcale nie jest tak, tak dużo, znaczy tak mało. Czasami właśnie damy komuś słowo, no nie? Tutaj to też jest taki, taki, taki temat jeszcze trochę, trochę rozszerzając, że, że, że jak jesteśmy w czynnym nałogu, no to też poczucie naszej wartości raczej idzie w dół niż w górę, więc, więc łatwiejszymi jesteśmy ofiarami różnych, różnych osób, które chcą nas w jakiś sposób wykorzystać, więc, więc czasem ktoś nam no, złapie po prostu jakoś, nie? I damy komuś słowo, bo tam ktoś chodzi za, za nami, obiecałeś mi, że coś tam i że coś. Czasem pożyczymy, coś zapomnimy oddać, albo pożyczymy i coś popsujemy, zgubimy. No, jak widać, wymyślam dużo z głowy, a łatwo mi to przychodzi, więc, więc to jest szereg rzeczy, to też, no, to jest sporo wspomnień też. No i yy, też jest tak, że na przykład ja tak miałem, że, że dobra, zawaliłem coś, ale dobra, okej, nie? Umowny dywan, coś tam można zamieść pod dywan, mam nadzieję, że, że świat o tym zapomni, nie? No i czasami takie, że, że świat o czymś zapomni, czasami nam się wydaje, że, że świat o tym zapomina, a tak naprawdę to ktoś po prostu zawodzi się na nas i nie chce do nas wracać już, bo mu się nie chce, bo to jest niewarte świeczki, świeczki, a, a czasem po prostu ktoś się <laughs> przypomni to z odsetkami, co nie? To raczej najczęściej trzeba się liczyć, że, że tak to będzie wyglądać. No ale myśląc o tym temacie, przyszły mi do głowy też inne długi, które zaciągamy w zasadzie w stosunku, w stosunku do siebie, co nie? To są też takie bolesne rzeczy. Na przykład jeżeli jesteśmy w czynnym, w czynnym uzależnieniu, no to, no to mm, mamy, rosną nam braki w edukacji, co nie? No bo jesteśmy skoncentrowani na, na nałogu, więc, więc raczej y, nie będziemy się rozwijać albo, albo mało. Y, a nawet jeżeli, na, nawet ja mam takie doświadczenie, że ja dużo czytałem książek y, y, albo, albo Nie wiem, słuchałem podcastów, oglądałem filmów i tak dalej, te rzeczy zawsze były mi bliskie. Natomiast jeżeli to jest wieczorem, kiedy już wcześniej, wcześniej są jakieś substancje, no to trudno zapamiętać tak naprawdę te treści, nie? Zwłaszcza jak są skomplikowane. Można sobie obejrzeć kabaret albo, albo kolejny raz jakąś komedię, no to wtedy w miarę się kojarzy, ale jeżeli miałaby być jakaś bardziej skomplikowana treść, no to co z tego, że sobie wysłuchamy jakiegoś, jakiegoś poważnego podcastu na temat, nie wiem, finansów albo, albo psychologii, albo czegokolwiek innego, jeżeli, jeżeli nie skumamy połowy i zaśniemy w, jeszcze w trakcie, co nie? No to tak samo z książką, co nie? No, no więc te, te braki w edukacji, a poza tym demotywacja, żeby gdzieś iść do ludzi, yy, spotkać się gdzieś coś właśnie, albo zainwestować nawet jeszcze w dodatku, no to raczej wolimy przeznaczyć ten czas, yy, wolimy, no to tutaj trochę w cudzysłowie, ale yy, yy, trochę zainwestować po prostu ten czas, pieniądze w co innego, nie? Mam na myśli w nałóg. Yy, druga rzecz, zaniedbujemy relacje, no nie? Relacje partnerskie, jeżeli jesteśmy, jesteśmy w jakiejś relacji partnerskiej, no i, i spędzamy czas pod wpływem z inną osobą, no to nie ma co się łudzić, że budujemy relacje, nie? Nie ma tutaj mowy o żadnym budowaniu relacji. Yy, nawet jeżeli spędzamy ten czas razem i wydaje nam się, że rozmawiamy, no to przyjąłbym, że, że już po jakimś czasie mówimy raczej do siebie niż, niż rozmawiamy, co nie? I jeszcze fajnie jest, jak, jak mówimy jedno do drugiej osoby mówi, nie? Że tutaj jest monolog i monolog i jakoś tak, ale, ale często już po jakimś czasie to są takie monologi, że mimo, że się jest w towarzystwie, no to mówi się do siebie tak naprawdę, no nie? To, że nawet jeżeli ten czas wydaje się atrakcyjny i wartościowy, no to z doświadczenia osoby trzeźwej yy, stwierdzam, że, że nie, że to nie jest yy, tak, tak wartościowy czas, nawet jakby mógłby być, nie? No bo może jest, ale, ale na trzeźwo mógłby być o wiele, wiele bardziej, więc ten zaległości w relacji na pewno, na pewno się tworzą. No, jeżeli się jest rodzicem, no to zaległości yy, z dzieckiem tworzą się o wiele, wiele większe i tworzą się przepaście, o których też nie chcemy wiedzieć. Wydaje nam się, że, że wszystko jest w porządku, natomiast tutaj to nie ma żartów, naprawdę. Nie ma żartów. Tworzą się przepaście między ludźmi, między dorosłymi a dziećmi. I trudno te przepaście potem jest odbudować.
Nie rozwijamy się w pracy. Kolejna rzecz. Jeżeli przychodzimy po pracy i, i używamy sobie y, czegoś, żeby się wyluzować, no to nie myślimy o tej pracy, y, a następnego dnia, jak idziemy do pracy, to jesteśmy raczej zmęczeni, y, raczej mamy głowę zajętą czymś innym, więc będziemy robić w pracy rzeczy takie podstawowe, y, a, a żeby przetrwać w tej pracy, a nie żeby coś wnieść albo coś, coś dla siebie jakby wyciągnąć z tej pracy, więc pewnie będziemy stali w miejscu y, zawodowym. Może też się przydarzyć, że będziemy y, w coraz niższym miejscu być, tak? Ale, ale y, no, w najlepszym wypadku będziemy trwali sobie w jednym miejscu. No, jak się stoi w miejscu, to się, to się cofa y, w tym przypadku, co nie? Tak samo w edukacji, w rozwoju. No, tak to wygląda, więc, więc jest to kolejny dług. Zaniedbujemy zdrowie. Nie dość, że, yy, że sobie bardzo często do organizmu wtłaczamy truciznę, o której coraz częściej i coraz głośniej i coraz bardziej wprost yy, mówią już naukowcy, nawet ludzie, ludzie z autorytetem. Ja nie jestem taką osobą, więc nie będę się mądrzył, natomiast, natomiast na logiczny, zdrowy rozum, jeżeli yy, wkłada się yy, alkohol albo, albo jakieś inne substancje y, często do organizmu, no to to nie może być zdrowe, chociaż najpopularniejszy toast to na zdrowie, ale raczej nie wierzyłbym, że tak to wygląda. Więc zaniedbuje się to, a przez to też się nie chodzi do lekarzy. Ja na przykład nie chodziłem za bardzo na, na badania kontrolne, no bo z drugiej strony wiedziałem, jakie prowadzę życie, więc wyobrażałem sobie, że a nuż ktoś sprawdzi dokładniej skład mojego moczu i będę miał kłopoty, co nie? Albo krew. No, nie wiem, bo ktoś, bo wejdzie jakaś technologia, albo może już jest, gdzie wystarczy zrobić jedno badanie więcej krwi i, i ktoś postawi kropkę przy moim nazwisku, że oj, ten pan ma w organizmie jakieś rzeczy. Więc najłatwiej nie chodzić do lekarza i po prostu mieć to z głowy. Ja przez to zaniedbałem na przykład rzeczy związane z astmą e, dosyć poważnie. Zaniedbujemy też wygląd swój, no nie? No kolejna rzecz. Jak zdrowie, no to mam na myśli, że nie uprawiamy też sportów za bardzo. Mówię o, też o większości, co nie? Tak generalizuję trochę, no bo oczywiście mówi się o osobach wysoko funkcjonujących, którzy, którzy mimo nałogu osiągają sukcesy, są piękni, bogaci i w ogóle wszystko jest y, cudownie, co nie? To nawet jeżeli jest taka grupa, no to, to co do zasady ja chyba bym nie opierał się, yy, że to jest, że to jest typowa osoba uzależniona, yy, tak wygląda, co nie? Raczej jak ja teraz spotykam osoby, a okazuje się, że dosyć Dosyć sprawnie wyłapuję osoby, które mają, mają problemy z używkami, głównie z używkami, no to, no to raczej jak na przykład patrzę na strój albo na, na w ogóle na wygląd, no to tutaj też widzę, widzę, że deficyty się pojawiają, zwłaszcza że tak jak przy, było w wątku o zdrowiu, no to jak się często wkłada w siebie truciznę, no to też trudno dobrze wyglądać, nie? No, trochę jest to logiczne i albo jak się budzi na ciężkim, w ciężkim stanie, jak się wstaje, no to też zanim ta opuchlizna zejdzie, oczy wrócą do normy, no to mm, może to nie być, nie być łatwe. No i co, y, co y, zyskujemy, jak, jak odstawiamy używki, jak przechodzimy terapię, jak, jak idziemy, wchodzimy na drogę trzeźwości y, czy trzeźwienia, co nie? No, moż, moż, mógłbym łatwo powiedzieć, y, wszystko się zmienia, to co powiedziałem, wszystko się, y, każde zagadnienie w zasadzie, znaczy, no to nie jest tak, że automatycznie się zmienia, natomiast zyskujemy przestrzeń na zmianę, ale też zyskujemy energię, też motywację, żeby, żeby odwrócić ten, ten, ten bieg wydarzeń, co nie? Czyli jak mamy, no właśnie, podejmujemy jakieś rzeczy, na przykład w pracy, nie? Zaczynamy się, się jak interesować w ogóle pracą, czy ta praca nam tam odpowiada, czy to, co robimy, jest ok, czy ludzie, z którymi pracujemy, nam odpowiadają, czy wynagrodzenie jest dla nas satysfakcjonujące. No i zaczynamy sobie próbować jakichś rzeczy, jakichś zmian. Okazuje się, że tu coś zmienimy, czasami ktoś nas zau- ktoś zauważy nas, jakoś nas wynagrodzi. Aha, no to jakiś sukces, no to może skoro mogę osiągnąć jeden jakiś mały sukcesik, no to może mogę osiągnąć i drugi. I to jest taka, takie koło, które powoli zaczyna się toczyć. Nie wiem, tak samo można zacząć uprawiać sport, tak? Nie, i chodzić, nie wiem, na siłownię, to moje doświadczenie. No i przez długi czas podnoszę sobie jakiś tam ciężar, a potem okazuje się, że mogę sobie kilogram dołożyć i to jest, to jest fajne, nie? Fajne, jest kolejny sukces do listy, a jak mogę kilogram, to może za jakiś czas będę mógł kolejny, tylko wystarczy, że będę to robił dalej, nie? I to, i to cieszy. Do tego y, mamy więcej czasu, co nie? No bo jak, jeżeli nie, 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 już nie, nie używamy, no to te wieczory nam się wydłużają, weekendy nam się wydłużają, nie, nie tracimy czasu na odchorowywanie, y, y, jakby konsekwencji tych y, używania, więc tutaj mamy lepiej, no i mamy więcej pieniędzy, bo jeżeli y, nasz nałóg kosztuje nas dziesięć złotych dziennie, a myślę, że o to to jest niełatwe, no to mamy przeszło trzy i pół tysiąca rocznie do zainwestowania w coś innego, co nie? Więc, więc myślę, że to też jest spoko zasób, który się pojawia sam, nie? Można powiedzieć, że, że pojawia się sam. Yy, <laughs> oczywiście pewnie może się zdarzyć, że na początku będziemy go musieli przy, przeznaczyć na spłatę jakiegoś rachunku, o którym mówiłem na początku, co nie? Ale życie, yy, ale może są inne możliwości, nie? Mamy więcej czasu, więc jak mamy więcej czasu, to mamy więcej możliwości i więcej nam się chce. Znowu edukacja, czytamy książki, słuchamy podcastów, oglądamy filmy, następnego dnia pamiętamy, no to wynosimy wartość, nie? Jesteśmy mądrzejsi, rozwój, zainteresowania jakieś tam się pojawiają, możemy spotykać ludzi znowu, coś się dzieje, wiesz o co chodzi, że, że ta, to taki efekt kuli śnieżnej. Oczywiście nie musi tak być, ale mówię o potencjalnie, że może tak być, że jeżeli, a poza tym mamy taki zachwyt, nie? Bo nie mamy takiego zatrutego tego organizmu, więc, więc nam się po prostu zaczyna chcieć wstać z tej kanapy, wiesz, yy, to się dzieje. Mamy stabilne yy, życie, nam się uspokaja, nie? Przestaje przychodzić w końcu ta korespondencja, no bo już pa- zaczynamy pamiętać o swoich zobowiązaniach, yy, nie boimy się tego, jest tych zobowiązań, one zaczynają się układać, tu zapłacone, tam załatwione, tu podpisane. Przestaje być coraz mniej listów, nie? W skrzynce, tych, tych znowu tych metaforycznych listów. Yy, więc, więc to jest coraz, coraz toczy się, nie? No i, i pamiętajmy o tym, że, że alkohol czy inne używki, no to niby je używamy po to, żeby się wyluzować, żeby się odprężyć, żeby coś tam, a tak naprawdę no to to są depresanty, które dają nam parę minut, czy tam nie wiem, godzinę tego wyluzowania, potem i tak zasypiamy albo, albo nie kumamy za bardzo o tym, co się dzieje, a następnego dnia, a to nie jest następnego dnia, to też jest mit, nie? Że następnego dnia, że wystarczy się przespać tam pięć godzin i już się jest świeżym następnego dnia. Nie jest się świeżym, nawet po dwóch dniach się nie jest świeżych, albo po trzech dniach się nie jest świeżych, a jak się pije przez tydzień bez przerwy, no to się po miesiącu nie jest świeżym, wiesz co chodzi? To też się nie mówi o tym, więc, więc yy, używki tylko pozornie dają wyluzowanie, a, a yy, no właśnie, no i tak też sobie myślę, że, że nam się wydaje, że, że musi, potrzebujemy tych używek po to, bo mamy w życiu ciężko, a tak naprawdę, zobacz, mamy ciężko dlatego, bo używamy, używamy używki, co nie? Jak się nie używa używek, jest, jest Mniej trudności. Jest mniej trudności po prostu. Nie jest łatwiej. Ja jestem daleki od tego, żeby mówić, że życie na trzeźwo jest łatwe, wiecznie przyjemne i wesołe. Wcale nie jest. Jest normalne, a normalne życie nie wygląda tak. Natomiast, natomiast jest, jest, jest mniej trudności, takich konsekwencji y, nałogu. Więc y, dziękuję Ci, jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu. Y, będę wdzięczny za zostawienie po sobie jakiegoś śladu y, w postaci lajka, subskrypcji, komentarza. Y, do zobaczenia następnym razem. Cześć.